Siemanko, z tej strony Pirates, a dzisiaj znowu gramy w Skyblock Minecraft. Ojeju. Dzisiaj kolejny odcinek i azyl, bo się wcześniej pomyliłem i napisałem raj. To ma być azyl dla zwierząt. Dzisiaj, wielkopomna chwila, robimy azyl dla pandy. Nie wiem, do czego będzie nam potrzebna, ale będzie słodka. Ale musicie zobaczyć, co się zmieniło. Tylko na farmie. Tylko w farmie się zmieniło. Tu, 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 tu. A, zrobiłem z bambusów takie o. O, takie o. Krowa urosła. Mamy niby ul. Niby ul to jest. To jest niby ul. Fajny, prawda? Gdzie? Nie widzicie, co tu się dzieje? Nie, nie widzicie. Nie możecie. O, to jest tu? A, tu jest bambus. Dalej, jak przechodzicie, to na tamtym postawiłem tu wiele, wiele bambusów. I tym będziemy się dzisiaj zajmowali. Więc do dzieła. Zapomniałem powiedzieć, że jeszcze na górze się zmieniło. Mało, ale się zmieniło. Zrobiłem takie o. Beczki, wiecie, o co chodzi, nie? Takie o, tutaj wziąłem. I to wszystko. Ale farma, no, stajnia wygląda bardzo fajnie. Ja jestem zadowolony z siebie. Więc ja idę po rzeczy i zaczynamy. Uhu. Mniam, mniam, mniam. To było dziwne te odgłosy. No dobra, na początku zrobimy płotki. Ale nie takie zwykłe jak tam na tamtym, tylko będą nieco większe. No to ma być azyl. Powtórzę, azyl. Więc powiększymy te płotki na 2, 3. Jakoś tak robimy, bo to... Tam też coś. Nie. Mam pytanie. Zasubskrybowaliście już mój kanał? Tylko oglądacie, żeby tak sobie zobaczyć. O nie, nie. Tutaj się ogląda. Jak mam zasubskrybowanego. Albo zostawiliście lajka. No to już was już nic ten do was nie mam. Ale pamiętajcie. Oglądają ci, którzy subskrybują albo dają łapki.
Nie ma takiego czegoś. Nawet mój najlepszy kolega jaki będzie. Nie ma. Musicie zasubskrybować albo dać łapkę. Dokładnie. Macie to zrobić. No i gotowe. Tak. Wygląda fajnie. O nie, deszcz. Trzeba się przespać. Jeszcze mam drugie pytanie. Obejrzeliście ten najnowszy odcinek, gdzie jest Wurtlexi? To jest Brawl Stars? Nie, jeszcze nie. No chyba, że ktoś tak, to trzeba mówić. A jeżeli nie, to chętnie polecam. Na jego kanale też jest perspektywa jego. Na jego kanale jest perspektywa jego. Więc pamiętajcie, ja przygotuję następną część, a wy zobaczycie, co to będzie za następna część. Tak. Następny krok. Zrobić źródełko wody? Mam wodę? Nie ma wody. Zaraz wracam. Następny krok. Trzeba zrobić małe źródełko wody, żeby czuło się ładniej. Naprawdę są prawdziwe kroki. Na pewno trzeba mnóstwo bambusów dookoła. I jakąś wodę, bo to jest... Jeśli to dokonacie, będzie szansa, że spełni się panda. Ja liczę na to. Nie wiem, po co będzie mi, ale może będzie fajniej. No. Nie będzie tak źle. Ale żeby nie było właśnie tak. Trzeba. Pyk. Do góry. I o tak. No, już nie wyleci. No. Ale to powiększymy. I tu. Dobra. Ja jeszcze przelecę tutaj wodą i przechodzimy do następnego kroku. No. Do tego zrobiłem źródełko wody. Zapomniałem, że tak to właśnie się, tak się robi, to źródełko wody. Proszę bardzo. Hop. Hop. Hop, hop, hop.
No, proszę bardzo. Jestem głodny. Zjem to i idziemy do następnego kroku. Mniam, mniam, mniam. Dobra, teraz robimy tak. Ścinamy wszystkie bambusy do jednego i posadzamy kolejne, żeby było jak najwięcej. Bo pandy nie są takie głupie jak inne zwierzęta, że jedzą tylko trawę i nic nie robią. Ona jakby jest prawdziwym zwierzęciem. Jak robią pandy. Czasami pije wodę i je bambusy. Sama zabiera bambusa. No, trzeba dawać, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Też dzisiaj byłem i pomogłem moim kolegom. O nie, nie, nie. To nie. Tutaj. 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 Nie wiem jeszcze gdzie. Tu i tutaj. No i teraz takie coś robimy. A. Teraz czekać, aż będą, no nie wiem, czy nie muszą być większe. Jeszcze. Wyższe. I trawa. Tylko trawa. Nie żadne paprocie, czy co tam. Nie no, szczerze, wystarczył bambusy i woda. Ale ja jeszcze będę to obrabiał. Po przerwie zobaczycie, o co mi chodzi. Hejo, hejo. I gotowe. To jest nasza miejscówka dla pand lub pandy. Chciałbym, żeby były przynajmniej dwie. Co ja zrobiłem dodatkowo? Zasiałem tutaj takie o, żeby ładniej wyglądało. Ale w tym odcinku to tyle. I wasz czas będzie około 19, kiedy to wrzucę. Jest u mnie 18, czyli za godzinę na pewno to wrzucę. Wow. To naprawdę mi się podoba. Jestem z siebie dumny, tak pięknie buduję. <laughs> A myślę, hehe, jestem zły. Ale nie, bez żartów. Tak to pięknie wygląda. Z dala jakby coś tam rosło.
Mam jeszcze niespodziankę w następnym odcinku, którym nagram, nie wiem, co będę robił. Aha, dobra, akwarium. Akwarium dla ryb będę w następnym odcinku robił, więc też możecie wpaść. A ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i pa!